Siema, w dzisiejszym odcinku przyjdziemy sobie obby. Jeżeli chcecie więcej odcinków z właśnie obby w Robloxie albo ogólnie e, z Robloxa więcej odcinków, to zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, a ja będę wiedzieć, że chcecie więcej odcinków, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Więc dobra, my, my już jesteśmy w grze, startujemy nasz, nasze tutaj obby, więc lecimy, pyk, pyk, pyk. Dobra, mi się wydaje, że to będzie dosyć łatwo obby. Zresztą nie jestem jakoś super dobry w Robloxie, no ale dobra, mam nadzieję, że damy radę, więc dobra, szybko tutaj lecimy. Spróbujemy to sobie tutaj skrótem też zrobić niektóre rzeczy, ale nie, no to jest dosyć łatwo, oby pyk. Dobra, lecimy. Aha, dobra, jesteśmy tutaj, więc, mam, więc checkpointy działają. No to dobrze, bo szczerze bez checkpointu by było bardzo trudno. Teraz tak, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale chyba na to. Okej, to co, na to? Na to, dobra, czyli na, na, ciągle na y, niebieskie, więc dobra, lecimy. No i mamy tutaj takie y, fioletowe klocki, więc fajnie. Co my tutaj mamy? Jack, jetpack oczywiście. No nie ma, niestety nie mam Robuxów, więc jak, jak chcecie, żebym doładował Robuxów, to zostawiajcie łapki w górę. Więc y, no będzie ciekawie, ale dobra. Okej, więc dobra, lecimy dalej. Tutaj szybko checkpoincik. I dobra, to mamy jakieś kwiatuszki fajne. Ogólnie fajna, fajna jest ta mapa, y, jak ją znalazłem właśnie w tutaj grach y, na Robloxie. Wydawało mi się, że fajnie by z tego wyszedł odcinek. Oczywiście jak chcecie więcej właśnie odcinków z właśnie tutaj Robloxa, to zostawcie łapkę w górę i możecie też zasubskrybować kanał. Ale dobra, my tutaj już lecimy i można, jak wiecie, dotknąć te brązowo, brązowe i żółte ściany, więc to jest ten plus. Ale dobra, lecimy da- dalej, pyk, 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 pyk. Dobra, lecimy teraz wyżej. Okej, i skaczemy na bombę. Teraz tak, dobra, dziękuję bardzo. Jakaś tutaj y, gracz mi pomógł. Teraz tutaj. Okej, sam nawet zgadłem. Ale dobra, lecimy dalej. Tutaj. Okej, okay, nie wiem, po pomarańczowych? Dobra, teraz sam spadłem, tak, ale po, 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 po pomarańczowych tutaj klockach trzeba skakać, ale dobra. Dobra, lecimy na różowe tutaj coś. Okej, nie wiem, o co chodzi, ale dobra, lecimy dalej. Yy, to takie pewnie powinno się dziać, ale dobra. Pyk, jakiś czerwony klocuszek, oczywiście łatwo przechodzimy teraz po czerwonych, po czarnych w sumie kulkach. Pyk, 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 pyk i pyk. Już jesteśmy, dobra, teraz tak, teraz okej, jak widzicie, no nie jestem za dobry w tutaj y, parkurze, ale dobra, jestem tragiczny w parkurze. <laughs> Muszę się trochę nauczyć, ale dobra, damy radę. Teraz tak, tutaj mamy cewka fuzyjna, czyli pewnie albo skok, albo jakąś szybkość, nie wiem, coś takiego. Ale oczywiście nie mam jeszcze Robuxów, to pewnie niedługo się zmieni, ale dobra, wybieramy to, a czy to po prostu wszystko, ale dobra, czyli tutaj nie trzeba wybierać, lecimy na spokojnie, teraz tam trzeba. No to le... Okej, nie wiem, może pomarańcz... tak, po pomarańczowych tylko, no to będzie to trochę trudniejsze już, ale nie, no dobra, damy radę, to jest dosyć łatwe jednak.
Teraz tutaj chyba po różowy raczej nie możemy. Bardzo prosto to szczerze mówiąc jest. Tutaj pewnie po tym... Dobra, trochę za szybko tutaj jechałem, ale na spokojnie. Więc dobra, lecimy tutaj, tutaj i tutaj. No i po czerwonych oczywiście lecimy po takim właśnie ścieżce krwiowej. Ale dobra, lecimy dalej. Szczerze, nie wiem ile to jest poziomów, ale widzę to na dole, że etap trzydziesty pierwszy, postęp trzy przecinek siedem procent. No to jest dosyć, no dosyć mało <laughs> zrobione już, a trochę przeszłem. Tutaj macie jakby total, okej, okay, zagapiłem się na coś innego, ale to jak widzicie macie total stage complete, mamy trzydzieści jeden, yy, więc nie wiem ile tego w ogóle jest tych stage, ale już mamy trzydzieści dwa i trzydzieści dwa gemy mamy też, yy, więc nie wiem co jest za gemy, ale w ogóle sobie zobaczmy co tutaj jest. Jakiś tryb łatwy, jakaś cewka prędkości, aha, czy po prostu prędkość można kupić za Robux oczywiście. Podwójne klejnoty i to wszystko tutaj jest. Też pominięcie, to też pewnie za Robux. Ile? Yy, nie wiadomo chyba. A tutaj tam pisało trzydzieści, więc zaraz do etapu, to jest pięćset etapów. Okej. To jest, o, tu można za klejnoty kupić. O, nie wiem co to jest, ale sobie kupimy. E, dobra, no zbieramy, aby już kupić. Teraz tak, mogę po tym tylko chodzić. Aha, no dobra, lecimy dalej. Lecimy po tutaj czerwonej strzałce, żebyśmy nie spadli. Teraz chyba po tym zielonym tylko, tak, dokładnie po tym zielonym. I mamy jakiegoś typa, który jest dosyć słaby chyba w parkurze, ale... Dobra, też jestem <laughs> słaby. No dobra, no. Powiem, że też jestem słaby, no. Eee, ale dobra, lecimy dalej. Pyk, pyk, po piramidzie i po pizzy. Kto lubi pizzę, zostawia łapkę w górę. Dobra, teraz lecimy tutaj. Mamy tutaj chwyć za haczyk. Czyli można się gdzieś pewnie przyciągnąć. No niestety znowu za Robux tutaj jest. Aha. No nie, nie chcę tego. Dobra, teraz my się skupmy. Py, ty, tutaj, tutaj, tutaj. Czerwony, niebieski i strzałeczka. Teraz nie możemy na niebieskie, więc to będzie dosyć łatwe, tak szczerze. Łatwo obby, więc na spokojnie damy radę. Dobra, ale teraz lecimy tutaj i lecimy tu, tu, pyk, pyk. Dobra, okej, teraz po jakimś czerwonych tutaj kijkach i znowu do góry tutaj na tych drabinkach chyba to trzeba przeskoczyć, wolę nie ryzykować. Teraz po tych zielonych trzeba skakać, więc pyk, pyk. Jak chcecie w ogóle, tak samo, tak jak wcześniej mówiłem, obby kolejne albo coś, to to też zostawcie łapkę w górę. Na pewno będę nagrywać, bo też szczerze obby są dosyć fajne. Jak chcecie, też mogę nagrać z moją siostrą, może też z innymi osobami. A ja tutaj muszę się w końcu skupić, bo no dobra, nie wiem, czy tam jest jakiś błąd, czy ja coś źle robię, ale nie wiem, tutaj, tutaj. Nie, nie ma żadnego błędu, nie wiem, coś po prostu nie umiem. Dobra, jest trochę drugie piętro, czyli jesteś, teraz jesteśmy dosyć wyżej. Tu już jest ciężkie, tu już jest trochę cięższe. Yy, dobra, jak trafię, to będzie fajnie.
Okej, tutaj? Tutaj, dobra, lecimy po piramidzie. Patrzcie, jak to fajnie wygląda, szczerze. Powiedzcie, że to ładnie wygląda, serio. Ale dobra, lecimy już dalej. Teraz tylko musimy schodzić, ale to fajnie wygląda, dobra. No i pyk, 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 maszerujemy i teraz lecimy tutaj. Pyk, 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 pyk. Jesteśmy? I chyba tutaj? Dobrze, teraz, nie no, chyba na tym białym, co nie? Dobra, lecimy tu i tutaj. Nie no, to obby nie jest jakoś super trudne, ale jest bardzo dużo poziomów tutaj. Bo jest aż, no tam chyba to było tam, gdzie było właśnie pi-, okej, okej. Tam było e, właśnie pięćset e, poziomów, więc to jest do, dosyć dużo tych pięćset poziomów. Mi się wydaje, że w tym odcinku przejdziemy tak z dwieście może. dwieście, sto, sto to będzie właśnie git już. Dobra, lecimy tutaj. Czasami po tych klockach. Chyba wszystkie są... A jednak nie, jednak e, tylko białe są dobre. Musimy się tutaj więcej skupić. Więc szybko lecimy. Pyk, pyk, pyk. Dobra, lecimy dalej. Teraz może musimy wybra- wybierać drzwi, ale czy tylko niebieskie, czy pewnie różnie, co nie? Tak. Czyli niebieskie, różowe i różowe. Niebieskie, różowe, różowe. No i dobra, przeszliśmy, lecimy teraz dalej. Jesteśmy już na poziomie trzy, sześćdziesiąt... Jest, przeszliśmy już sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa poziomy, to jest dosyć... Ale mnie to denerwuje. Teraz skaczymy po jakimś... po jakichś prezentach, ale akurat na ostatnim skoku źle skoczyłem, napra- naprawdę. Uwaga, teraz przejdziemy. Pyk, pyk. Dobrze, jesteśmy dalej, więc przeszliśmy, jesteśmy już na sześćdziesiątym szóstym poziomie. Aha, trzeba po czerwonych klockach chodzić. Ale dobra, lecimy pyk, pyk, pyk. Teraz po kolorowych klockach. Nie no, szczerze to mówiąc, na serio to obby jest dosyć proste. Tylko ja tak lamię e, co jakiś czas, ale nie jest źle. Tak czy siak przechodzimy dosyć sporo. A te lobby, a obby nie jest jakoś super złe, tak? Yy, obby ogólnie w Robloxach są fajne. Dobra, lecimy teraz po czerwonych tutaj klocuszkach. Teraz z powrotem po czerwonych yy, klockach. No i dobra, jesteśmy tu już na kolejnym poziomie. To, czekaj, może to? Nie mogę tego. Dobra, to już myślałam, że będzie dosyć ciężkie, bo to je, tak, to będzie dosyć ciężkie chyba. Tak, to będzie dosyć ciężkie. Więc jeszcze kilka prób yy, i... No i przejdziemy, oczywiście już przeszliśmy, chyba trzeba po tym? Nie? Po tym? Aha, dałem się nabrać. Lecimy dalej, teraz po zielonych klockach. Już mamy siedemdziesiąty szósty etap, to jest do, dosyć sporo, yy, więc damy... Nie no, na pewno w tym odcinku, tak mi się wydaje, że sto pięćdziesiąt poziomów na pewno yy, przejdziemy właśnie, więc dobra, lecimy teraz po tych. Pyk, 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 pyk. Jesteśmy yy, dalej, więc dobra, lecimy Kolejne etapy przechodzić. No i dobra, jesteśmy już na osiem, jestem już na osiemdziesiątym poziomie, to jest naprawdę, dos-, naprawdę duża liczba. A ja teraz przechodzę po jakimś, koło jakichś ścian. Czy mogę dotknąć tej ściany? Nie mogę dotknąć tej ściany. Dobra, to był test. Tylko czy dotknę tej ściany, czy nie. Czy jakby te ściany parzą. A tutaj chyba nie możemy tego czerwonego dotykać i to będzie, do-, dobra, to będzie dosyć ciężkie. Tak mi się wydaje, że to może być dosyć ciężkie, ale na spokojnie damy radę. Więc dobra, teraz po jakichś kulkach skaczemy. No i uwaga, jesteśmy już yy, dalej, więc teraz, teraz skaczemy tutaj. Znowu po jakichś kulkach, yy, które no, mają długo, długą odległość między sobą, ale nie są trudne. Teraz długo sobie przechodzimy. Teraz musimy uważać, czemu to przypomina flagę Japonii? Nie mam pojęcia, ale ta gra nie jest z Japonii, spokojnie. Ale tak po prostu się złożyło, więc dobra, teraz po jakimś, po jakichś brązowych ścianach, e, po jakimś brązowych tutaj patyczakach, ale dobra, lecimy dalej. Teraz po jakimś tutaj słupkach, więc fajniutko. Teraz kolejny raz, pyk. Aha. Okej. Dobra, no to było niefajne. Ale dobra, jesteśmy już dalej. Teraz po kolorowych tutaj blokach. Więc przeszliśmy tamten poziom. Teraz tutaj po, tutaj nie wiem co to są. Jakieś, nie wiem, nie wiem co to nawet jest, ale dobra. Teraz tutaj, to jest jedno z cięższych, ale też dosyć łatwe. O, to jest jedno z cięższych już, tak mi się wydaje. Okej. Okay. Lecimy tutaj. Zielone, czerwone, żółte, zielone, żółte, zielone. Dobra. Teraz kolorowe kolejne bloczki kwadratowe. To wygląda jak pająk, to też jest dosyć trochę cięższe. Akurat na ostatnim, naprawdę. Dobra, udało mi się to przejść, więc lecimy kolejny poziom. I niedługo w końcu będziemy mieć stówę. Już brakuje dwóch poziomów. Dobra, zaraz przejdziemy sto poziomów, a ja już wchodzę do portalu i lecimy dalej. Więc dobra, lecimy tu, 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 tu i uwaga, jest! Przeszłem sto poziomów. Teraz lecimy po sto pięćdziesiąt poziomów, więc dobra. I znowu się powtórzyło, bo to już tutaj było, ale w ogóle jak to w serio, serio, to, to tak ładnie wygląda, a patrzcie, ile tego jeszcze jest, naprawdę tego jest multum, naprawdę tego jest tak dużo. Na sto trzecim etapie jestem teraz, tak jak to tutaj na dole widzicie. I mam postęp już dwanaście przecinek cztery procent, więc to jest dosyć mało jak na sto procent, ale dążę do celu, aby mieć te sto procent. Raczej w tym odcinku tego się nie uda, na pewno w tym odcinku nie uda się z tych sto procent zdobyć, ale mam nadzieję, że niedługo to się uda. Jak nie, jak nie na odcinku, to poza sobie odcinkiem pogram, jak, jak po prostu nie będziecie chcieli więcej takich odcinków, bo fajnie mi się to przechodzi.
Yy, a ja lubię ogólnie lobby w Robloxie. W ogóle, tak jak mów-, tak jak mówiłem, mogę nagrywać dla was więcej odcinków z Robloxa, jak tak bardzo chcecie. W sumie nie, nie wiem, czy chcecie, czy nie. Zobaczę po łapkach, czy są dużo zostawionych, czy nie. Ale wiem, że na pewno właśnie mam więcej odcinków z Bedwarsów nagrywać. Też ja też ja lubię grać w Bedwarsy. Mogę też z, na przykład z innymi osobami zagra-, zagrać te, w te Robloxy, w te Bedwar, w te Bedwarsy. A H, nie wiem, czy ja coś robię źle? Nie, no dobrze robię. E, Okej, to było bardzo dziwne. Ale dobra, lecimy już dalej. Więc na pewno będą więcej odcinków e, z Robloxa, na pewno e, i też z Minecrafta na pewno będzie więcej. Ale najwięcej mi się wydaje, że będzie z Minecrafta, ale z Robloxa i Fortnite'a na przykład też będą odcinki, ze Stumble Guysa też mogą być odcinki, więc jak chcecie, no to zostawiajcie po prostu łapki w górę, ja będę wiedzieć, czy po prostu lubicie takie odcinki i że mamy ich więcej nagrywać. No i też możecie nam napisać w komentarzu, czy wam się podoba yy, właśnie nowe intro, jakie jest na początku właśnie odcinka. Pytałam się na, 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 na właśnie wczoraj, we wtor- wtorkowym odcinku, yy, czy właśnie yy, podoba wam się intro. Yy, no, mi się szczególnie właśnie bardzo podoba, a wy też możecie dać swoją opinię na temat tego intra. Jak coś wam mam zmienić, to możecie właśnie napisać w komentarzach. Dobra, ja już tutaj lecę dalej po zielonym, szarym, zielone, szare, zielone, szare i zielone. I koniec tego etapu. I lecimy dalej. Mamy sto dwudziesty pierwszy poziom, więc nieźle. Na pewno jest naprawdę już nieźle. Yy, dobra, lecimy naprawdę przy ostatnim akurat. Eee, czasami naprawdę robię takie głupie rzeczy, ale dobra. Lecimy dalej. Pyk, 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 pyk i lecimy jeszcze dalej. Teraz jakiś przez kółeczka z czerwonymi tutaj patyczakami lecimy. Dobra, teraz tutaj. Lec-, jesteśmy już na końcu. Teraz tutaj przez zielone y, i białe tutaj klocki. Teraz na spokojnie tutaj. I znowu to samo, nie wiem dlaczego. Y, I teraz po jakimś, jakichś klockach różowo-szarych. No ogólnie lobby jest bardzo fajne. Nie mam co narzekać. Ale dobra, lecimy dalej. Jesteśmy na sto trzydziestym już poziomie. Teraz już na sto trzydziestym pierwszym. Więc właśnie spoko. No bo to jest naprawdę dosyć dużo. Na pięćset to, to jest rzeczywiście mało. Jak porównacie sobie sto trzydzieści jeden na pięćset, no to to jest dosyć mało. Dobra, ja już jestem dalej, więc szybko lecimy sobie. Jeszcze dalej mamy sto trzydziesty siódmy poziom. To jest naprawdę już dosyć spory poziom. Dobra, jesteśmy już tutaj na różowych y, klockach, więc szybko lecimy dalej. Pyk, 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 pyk. No i po jakimś tutaj, y, jakichś różowych y, klocuszkach.
Po niebieskich klockach, no więc ogólnie spoko. Teraz po jakimś plusach. Mam nadzieję, że, <laughs> że te plusy przejdziemy, bo trochę ciężkie są, ale dobra, już przeszliśmy. Teraz tak, chyba nie mogę na, na te białe nadeptać, dokładnie. Teraz po jakimś różowym słupku, e, prze, po jakimś różowym słupie teraz przechodzimy teraz po... Aha, znowu trzeba jakoś wybrać? Ta, tak. Aha, dobra, czyli po różowym, ale czyli tylko na różowe trzeba było, no dobra. Łatwe w, w, w skumaniu, ale dobra, lecimy teraz y, dalej. Teraz na szare, czer... Okej. Na szare, czerwone y, klocki. Więc y, fajnie, lecimy do dalej. No i co? Przechodzimy jeszcze dalej na różowym. No i co? Kolejny, y, kolejny portal, który już, y, który jest na sto pięćdziesiątym poziomie, więc już dos- dosyć dużo w tym odcinku przeszliśmy poziomów. Więc mówię, jak chcecie więcej odcinków właśnie z tego obby, no to zostawiajcie łapki w górę, a ja będę wiedzieć, że wam się podobało ten odcinek, chcecie właśnie więcej, więc ja się z wami żegnam, to cześć!